Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Nie moje ręce challenge i będziemy wykonywać różne dziwne zadania i zobaczymy, jak sobie poradzimy. Pierwszym zadaniem będzie uzupełnienie mojego make-upu. Musimy sobie nałożyć szminkę, uczesać rzęski, zrobić fryzurę, założyć kolczyki, bo jak widzicie nie mam żadnych kolczyków, nie mam żadnych ozdób, wyglądam łyso, więc trzymajcie kciuki i oczywiście zostawcie łapkę w górę, a my zaczynamy. Zaczynamy od tego, że musimy sobie nałożyć opaskę, żeby nie pobrudzić pudrem włosów, więc bierzemy moją ulubioną różową opaskę i zakładamy ją sobie na czoło. Ok, musimy sobie odgarnąć włosy do tyłu i teraz zakładamy właśnie w ten sposób. I <laughs> zaciągamy do góry i jest perfekcyjnie, mi się wydaje. <laughs> Uszy mi trochę wystają, ale właśnie mają wystawać, żebym ich za mocno nie przygniotła, żeby nie gniotło. Jest... <laughs> Co tu teraz zrobić? Jesteśmy już chyba gotowi, więc weźmy kosmetyczkę w dłoń, otwórzmy zameczkiem i z kosmetyczki musimy wyciągnąć nie to, to jest róż, więc róż będziemy używać później. To jest szminka, więc też będziemy ją używać później. Potrzebujemy pędzla, o właśnie tego pędzelka i potrzebujemy też pudru do tego pędzelka. Dokładnie, musimy sobie go otworzyć. Takie ASMR teraz Wam trochę robię. Musimy teraz obrócić na drugą stronę ten puder, bo nam się wysypie, jak go teraz otworzymy. Więc otwieramy sobie ładnie. Nie łamiemy pudełka przy okazji. Ok. Nakładamy troszeczkę pudru na pędzelek. I teraz przypudrowujemy sobie nosek, czułko, policzki, żeby się za bardzo nie świecić w tej... <laughs> Super. Bo właśnie w ten sposób to robimy. Zawsze zatykam nos, bo ten puder trochę cuchnie. Okej, chyba gotowe. <laughs> Zamknijmy puder. Wystarczy tego pudru. Trochę chyba nawet za dużo. Do oka mi trochę się nasypało, ale to nieważne. Teraz bierzemy, musimy jeszcze z tej kosmetyczki, którą odłożyliśmy na bok, musimy jeszcze wyciągnąć gąbeczkę do różu. Zaraz róż nam spadnie ze stołu. Musimy sięgnąć tam właśnie, bo zaraz nam po lewo trochę bardziej... Kurczę, ajdź. No, dobra, mamy to. I teraz wyciągamy z kosmetyczki jeszcze gąbeczkę, bo gąbeczką zawsze nakładam róż. O, dokładnie <laughs> tak wygląda gąbeczka. Ja ją zawsze moczę troszeczkę, żeby była trochę wilgotna, więc zrobiłam to przed, ale teraz... <laughs> Ale dobra.
Bierzemy teraz róż, dokładnie. I tego różu używamy bardzo mało, dosłownie kropelkę, bo nie dość, że jest bardzo, bardzo drogi ten róż, to jeszcze jest bardzo, <laughs> nie nakładamy na gąbeczkę, tak jak ja to teraz zrobiłam wyjątkowo, tylko zawsze na policzek bezpośrednio. No ale już nieważne, zrobimy to z gąbeczki i nakładamy go tutaj na kości policzkowe, tak jak się uśmiechamy. <laughs> Się uśmiechamy, to robią nam się takie pucki i właśnie na te pucki nakładamy róż. Teraz się cicho, nie odzywam. <laughs> Okej. Wydaje mi się, że jest super. Zobaczcie, jak wyglądam. Od razu cera promienniejsza, prawda? Więc teraz zakręćmy ten róż z powrotem. Tak. To jest szminka, której za chwilę będziemy używać swoją drogą. Właśnie to są kolczyki, które zaraz założymy. Gąbeczkę sobie tutaj też już wezmę. O tutaj, o tutaj, o tu, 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 tu. O, o. Kurczę, ciężko jest trafić do tego opakowania, naprawdę jakieś takie niekomfortowe do użytkowania. Tam w środku jest jeszcze szczoteczka do rzęs. Musimy sobie jeszcze uczesać rzęsy, bo trochę przy tym puder mi się poplątały. O, chyba zapomniałam tej szczoteczki. Dobra, nieważne, to sobie już później uczesamy rzęsy. Teraz zajmiemy się usteczkami. Usteczka sobie zrobimy bardzo delikatnie, bo ja nie lubię mieć zbyt mocno pomalowanych ust, więc pomalujemy je tak bardzo subtelnie, co nie? O właśnie. Okej, tutaj sobie przytrzymam. To zawsze sobie ściskam. <laughs> Zamiast robić dzióbka, polecam ten sposób, to zawsze sobie tak ścisnąć usta palcami i wtedy na pewno nam łatwiej to wszystko pójdzie. Myślę, że make-up jest zrobiony. Sami ocencie w komentarzu, jak mi poszło. I teraz załóżmy sobie kolczyki. Ja w ogóle wyobraźcie sobie, że mam dwie dziurki w uchu jednym, bo kiedyś sobie przebiłam na ziemniaka. <laughs> No i zobaczmy, czy mi się uda bez lusterka założyć, bo ja nic nie widzę. I tak, kurczę, ciężko, nie mogę trafić do tej dziurki. No, boję się, że wyrwę sobie ucho. O, chyba jest. Udało się. Dobra, mamy drugiego. Też powinno pójść na easy. <laughs> Tak, zakładam sobie zawsze rękę za głowę, bo mi tak jest po prostu wygodniej. <laughs> Przy okazji się porozciągam trochę, więc będzie git. Trochę mi włosy przeszkadzają. Miałam je odgarnąć tą opaską, ale nie wyszło za bardzo. Kurde, nie wiem, gdzie ta dziurka jest. Nie wiem, czy mi się uda. Może zostańmy w jednym kolczyku po prostu.
Tak będzie dobrze. Okej. <laughs> Tak się prezentuje w jednym kolczyku. To teraz wydaje mi się, że możemy zaczynać dzień i przejdźmy do śniadania. Czas zjeść śniadanko. Ja się nie mogłam zdecydować, czy chcę zjeść płatki z mlekiem, czy amerykańskie pancake'i, więc zjemy to i to. Zróbmy najpierw sobie taką wieżę poprzekładaną pancake Nutella, pancake Nutella. Postarajmy się zrobić jak największą wieżę z tych wszystkich pancake'ów. Okej. I teraz pojedynczo. Spróbujmy, jak smakują. Dobra, a jak pachną? Też git. Dobra, to teraz weźmy sobie Nutellę. No to jest w ogóle szaka Nutella. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie krzyczał, że mu ukradłam. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Przecież to jest ogromne. Na pewno nie pożałujemy sobie dzisiaj tej Nutelli, więc weźmy się do roboty. Nutelli jest już łyżka, ale weźmy sobie tą drugą, bo w sumie to nie będziemy brudzić obu naraz. I teraz tak, bierzemy taką ogromną łyżkę Nutelli, nakładamy na pancake'a. To tak właśnie. <laughs> Tak. Jest okej. Posmarowaliśmy całego pancake'a. Stawiamy go tutaj. Teraz bierzemy drugiego, ale drugiego też musimy posmarować. A teraz weźmy sobie dwie kanapki. O tak. Ale to wygląda pysznie. Ja bym dała jeszcze więcej tej Nutelli, chyba. Tak coś mało wygląda. O, tyle. Spróbujmy w ogóle, czy ta Nutella jest dobra. Najpierw. Musimy jeszcze więcej nałożyć jej. Już prawie przedostatnia warstwa. Bardzo zdrowe, pożywne śniadanie. Przykrywamy. Jeszcze polejemy to Nutellą. Oż kurde, to tak trochę ciężko z tym wiaderkiem tutaj, ale dobra, o. Polane Nutellą jeszcze. Więcej jeszcze Nutelli, jak z reklamy wygląda. No powiedzcie, czy to nie wygląda jak z reklamy? Oczywiście, że tak. Pankejki powinno się jeść widelcem i nożem, ale my zapomnieliśmy, więc będziemy jedli <laughs> bezpośrednio po prostu. Ale dobra. Zarąbiste, naprawdę. Palce lizać. Lepszego śniadania nie jadłam, naprawdę. Czekajcie, muszę jeszcze oblizać te palce. Zostawię sobie na później, to na bluzie. A teraz przejdźmy do płateczek. Szaku, chcesz trochę?
Nie, dzięki.
A czemu?
Ja podziękuję.
Naprawdę jest dobre.
Nie, nie, nie. Wierzę, wierzę.
<laughs> To ja zjem jeszcze trochę więcej. Naprawdę wyśmienite, wyśmienite. Musimy się trochę powycierać. Najpierw rączki.
Dobra, wystarczy. Czas na drugie śniadanie teraz. Posuwajmy sobie tą talerz na bok, bo już mam trochę dosyć. Okej, porządeczek zróbmy tutaj tak. Jest git, tylko jeszcze ten talerz byśmy odsunęli jeszcze. No, przesuńmy sobie miseczkę ładnie. Miska jest właśnie po lewej stronie. O, właśnie sobie tak. Trzeba otworzyć płatki. W ogóle te płatki są z jakimiś piankami marshmallow, takimi małymi, fajnymi. A sprawdźcie, jak smakują. Są bardzo słodkie. Słodsze od Nutelli. Cytrynowe. Mam pomysł! Zjedzmy je po prostu tak na sucho. <laughs> Bez mleka. A teraz popijmy sobie to mlekiem. To jest przepyszne. Najlepsze śniadanie, jakie jadłam w życiu. Mało. Zjedzmy jeszcze więcej. Przepraszam, trochę mnie poniosło, bo byłam bardzo, bardzo głodna, naprawdę nie mogłam się doczekać, aż zjem. Czas na chwilę relaksu, zabawimy się trochę w Picasso. Szaku, co mam narysować?
Joysticka.
Joysticka. Easy, naprawdę. Myślę, że wyjdzie mi perfekcyjnie, więc bierzmy pędzelek w dłoń i zaczynajmy, nie ma co czekać. Jak widzicie, pędzelek mam cieniutki, taki dla profesjonalistów. Tutaj mam paletkę z różnymi farbami akrylowymi, a tutaj jest kolor, którym właśnie będziemy malowali joysticka. Taki trochę sraczko... <laughs> Kurczę, marzył mi się do czarnego, ale nieważne. Nakładamy i teraz robimy szkic jakby. Tutaj mamy środek naszego obrazu. Trochę ten kolor nam nie wyszedł, więc musimy nałożyć trochę więcej tego sraczkowatego koloru musztardowego. Okej, <laughs> wydaje mi się, że wystarczy tyle tej farby. Tutaj chyba uszy. O, właśnie tak. Tutaj taką ogromną buźkę. Ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie, bo dokładamy jeszcze więcej tej farby, jakby nam było jej mało. I właśnie teraz rysujemy mu oczy. <laughs> <laughs> Trochę to wygląda bardziej jak kot niż jak joystick, ale nie szkodzi, zaraz to naprawimy, spokojnie, wszystko mam pod kontrolą. Weźmiemy sobie teraz właśnie kolor zielony na palec i tym zielonym kolorem zróbmy trawkę, albo dobra, <laughs> wytrzyjmy po prostu bluzę, bo niepotrzebny tak naprawdę jest nam zielony kolor. Żółty. Żółtym kolorem wypełnimy całą buźkę joysticka, bo przecież on jest takim słonecznym pomeranianem, ma żółtym... Oj, przepraszam, pomyliłam się i wzięłam znowu zielony na palec. Jasna cholera. Wycieramy znowu o bluzę. Dokładamy <laughs> zielonego. W końcu nam się udało trafić. Mamy żółty, <laughs> rysujemy trawkę żółtą. No zrobiliśmy taki trochę tak jak dla daltonisty po prostu, że żółta trawa, a zielony pies. A teraz czarny kolor, bo czarne oczka trzeba <laughs> zrobić na twarzy joysticka. Tutaj mamy ucho i tutaj, o właśnie tutaj w tym miejscu sobie narysujemy oko. O. Perfekcyjnie, mi się wydaje, że to już nawet nie trzeba niczego dokładać. Ale weźmy jeszcze pędzelek, to jest akurat taki jasno-zielony kolor i dorysujmy trochę tej zielonej jednak trawki. Fajnie to wygląda, właśnie tutaj joystick wącha kwiatki. I teraz weźmy niebieski kolor na pędzel i narysujmy niebo. Niebo niebieskie, poza płótnem. On dobrze, ładnie to wygląda, mi się wydaje. Jak myślicie? Tak artystycznie trochę, nie? Mi wychodzi. Tak jeszcze trochę bardziej maźnijmy, tylko nie tutaj, nie w tą stronę. O, na górze bardziej tak o. Wypełnijmy jeszcze trochę tego nieba, żeby był tylko niebo, joystick i trawka. Trochę trawki też na niebie.
To jest zielony.
Zielony. No nie! Kurczę! Ten czarny tak mnie kusi. No nie mogę się oprzeć. Wytrzyjmy jednak. Nie, no nie możemy popsuć tego obrazka czarnym kolorem. Nałóżmy jeszcze więcej niebieskiego po prostu, który jest po lewej stronie. Albo nie. Weźmy teraz inny pędzelek i nałóżmy czerwony kolor i zróbmy joystickowi języczek, bo on ma taki różowy języczek. Czerwony kolor jest od mojej, kurczę, gdzie jest, który to jest czerwony? Już mi się tak wszystkie te kolory wymieszały. Po lewej stronie jest czerwony, jeszcze nie ruszony, tak? Jeszcze no tutaj, o tak, i tak niżej, o tu i mamy to. I teraz narysujemy joystickowi języczek, który będzie niżej, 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 niżej. Gdzie? Czy ten języczek mu narysować? Nie do końca wiem, jak to rozegrać. Niżej jeszcze i po lewo, jeszcze po lewo, jeszcze po lewo, nie niżej, tylko po lewo. O! I co? Jak myślicie, że w tym miejscu bym zrobiła języczek? <laughs> Perfekcyjnie. Mi się wydaje, że obraz jest gotowy. Dałam z siebie całe 30%. Myślę, że zawiśnie w naszym salonie jako szóste zdjęcie ekipowiczów. Co by tu jeszcze... Wiem! Pokażę Wam sztuczkę, którą ostatnio się nauczyłam i wychodzi mi za każdym razem. Więc mam nadzieję, że teraz też mi wyjdzie, bo chociaż trochę się stresuję. Musimy otworzyć najpierw żelki. Wysypmy je po prostu wszystkie tutaj na... To są w ogóle halloweenowe żelki. I teraz patrzcie na to. Dobre.
Nope.
3, 2, 1.
Nope.
Kurczę, nie udało się. Wiedziałam, że się będę za mocno stresować. Jeszcze raz. Wy zostawcie łapkę w górę, a ja wykonuję sztuczkę. 3, 2, 1. Pana to.
Nope.
Kurde, nie wyszło. Wiedziałam, że tak będzie. Za mocno się stresuję. <coughs> Kaszleć mi się trochę chce. Czekajcie, muszę się trochę rozgrzać. Stawy, mięśnie, barki. Wtedy będzie mi się lepiej rzucało. Spróbujmy jeszcze raz. Tym razem pomarańczowym. 3, 2, 1. Ha! I co? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie drugą część mojej ręce challenge. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Cześć!